Witam i zapraszam na unboxing najnowszego odkurzacza od firmy Blitzwolf, czyli bw-vc1. W czasie robienia tego unboxingu robot kosztował 216 dolarów przy użyciu kuponu rabatowego, czyli jakieś 820 zł. Wszystkie linki oraz kupony znajdziecie w opisie pod filmem, a także zachęcam do odwiedzenia strony czajna.pl, ponieważ tam staram się umieszczać wszystkie najnowsze promocje i kupony rabatowe na tego typu urządzenia. Odkurzacz przyjechał po około 3 tygodniach od zamówienia i formę wysyłki, jaką wybrałem, to było EU Priority Line, czyli wszystkie koszty celne są po stronie sklepu banggood.com. Jest to forma, gdzie kurier DPD dostarcza nam paczkę pod same drzwi. Przejdźmy teraz do otwarcia paczki. Na wierzchu znajdziemy instrukcję użytkownika oraz poradnik oraz instrukcję szybkiego startu. Instrukcja jest w języku angielskim, francuskim, niemieckim. Niestety nie ma języka polskiego tutaj. Kolejno mamy puste pudełko. Do odkurzacza przejdziemy później. W tym miejscu znajdują się do czyszczenia szczoteczki, do czyszczenia głównych szczotek. Ciężko to strasznie wychodzi, ten kabel jest tutaj zapchany. Kabel zasilający z europejską wtyczką. To wszystko.
Stacja ładująca. No i najważniejsze, czyli odkurzacz. Oczywiście przed pierwszym użyciem trzeba ściągnąć wszystkie zabezpieczenia, więc ściągamy zabezpieczenia. Sprawdzimy, czy na dole są jakieś zabezpieczenia. Ten materiał jest taki trochę matowy i zostają tutaj odciski palców. Zobaczymy później, czy będzie zbierał się tutaj jakiś kurz i jak to będzie później wyglądać. Jeśli chodzi o sam odkurzacz, mianowicie blitzwolf BW-VC1, jest to tańsza alternatywa, ale nie znaczy, że gorsza dla robotów Xiaomi. Firmę blitzwolf charakteryzuje to, że przykłada się do jakości swoich produktów, a przy tym ceny są bardzo atrakcyjne. Teraz tak, odkurzacz ma moc ssącą 2200 Pascala, czyli więcej jak Xiaomi pierwszej generacji oraz więcej jak Xiaomi roborock S50, który ma 2000 Pascala. Bateria o pojemności 5200 mAh, czyli tyle samo co w odkurzaczach Xiaomi, ale według producenta czas pracy tego odkurzacza wynosi aż 3 godziny. Czyli jeśli porównamy sobie do odkurzaczy Xiaomi, to jest to 30 minut więcej. Nie wiem, jak to wygląda w praktyce, dopiero będę testował. Zobaczymy i porównamy sobie. A jeszcze tutaj mogę dodać, że według producenta bateria powinna wystarczyć na posprzątanie 280 m2. Na górze znajduje się taka wieżyczka, która jest laserowym czujnikiem odległościowym i skanuje sobie otoczenie w 360 stopniach. Jest to podobne rozwiązanie jak w robotach odkurzających od Xiaomi i z algorytmem SLAM, czyli równoczesnym mapowaniem i lokalizacją. Wyznacza sobie układ mieszkania, rysuje mapę i określa najlepszą trasę do pokonania podczas sprzątania.
Na dole znajdują się dwa przyciski, które służą do włączania, wyłączania odkurzacza, powrót do bazy. Krótkie naciśnięcie tego przycisku to jest powrót do bazy lub zatrzymanie odkurzania. Natomiast tutaj tak samo, krótkie to jest stop, pauzę, dłuższe przytrzymanie to jest włączenie i wyłączenie odkurzacza. Sprawdźmy, czy zadziała.
I am starting up. Please wait for a few seconds.
Natomiast teraz jeśli przytrzymam znowu ten przycisk, to odkurzacz się wyłączy.
Shutting down.
Na środku znajduje się otwór, za pomocą którego możemy dostać się do pojemnika z kurzem. Pojemnik z kurzem wyciąga się bardzo prosto. Wystarczy chwycić za uchwyt i pociągnąć do góry. Nie jest to wielki pojemnik. Jest to pojemnik, który jest trochę mniejszy niż tych, które są w odkurzaczach od Xiaomi. W środku znajduje się także filtr HEPA. Pojemnik otwiera się tutaj z boku, czyli otwieramy, wysypujemy, zamykamy pojemnik, wkładamy go ponownie do odkurzacza, zamykamy klapę i ponownie możemy odkurzać. Aha, pojemnik na kurz ma 0,38 litra. Wszystko jest spasowane, nic w tym odkurzaczu nie lata. Wygląda, że wszystko jest najlepszej jakości. Teraz jeśli przejdziemy sobie do boku odkurzacza, to znajdziemy tutaj czujniki ultradźwiękowe, czujniki zderzeniowe, wylot powietrza oraz głośniki. Natomiast na dole znajdują się czujniki antyspadkowe, kółko obrotowe, dwie zmiotki. W porównaniu do odkurzaczy Xiaomi, to w odkurzaczach Xiaomi znajdziemy tylko jedną zmiotkę boczną, kółka główne oraz główna szczotka. Szczotka jest oczywiście do wyjęcia. Składa się z takich zwosia oraz takich gumowych elementów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na stronę czajna.pl. Tam znajdziecie kupony na urządzenia smart home, telefony Xiaomi, wiele, wiele gadżetów z Chin.